Uznaje za zadaniowca, albo po prostu słaby jest. Słaby. A co z panem Gadowskim? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Nic nie mówi o akcji wojskowej Q. Więc no, więc chyba, że robi to specjalnie. Nie chce iść do przodu za bardzo. Putin powiedział, że jest skłonny przekazać jeden miliard dolarów Radzie Pokoju, której wypłata została zamrożona od początku konfliktu ukraińsko-rosyjskiego. Gadowski to pijak. Gadowski to zadaniowiec. No nie wiem. Widziałem, znaczy zobaczymy, no nic nie mówi o akcji wojskowej Q, no to jako dziennikarz słabo wypada, no gówniane dziennikarstwo. Ja mówię, jeżeli, e, jeżeli dziennikarze, którzy komentują e, sytuację geopolityczną światową, bo niektórzy nie komentują, ale jeżeli komentują i nie biorą pod uwagę akcji wojskowej Q, to są do dupy dziennikarzami. <clears throat> pierwszego lutego Q publikuje dropa Everyone Out. Po prostu wszyscy won. No ciekawe, pierwszego lutego mówisz, tak? Nie pamiętam tego dropa akurat. Andy Choiński po wczorajszym wystąpieniu Trumpa w Davos chwalił go pod niebiosa, on chyba nie do końca kuma. Nie wiem, ja jestem sceptyczny do Andy'ego Choińskiego. Najechał na Trumpa wcześniej, więc raz jest za Trumpem, raz jest przeciwko. Jakby kumał, co się dzieje, to byłby za, a nie, że czasami przeciwko, czasami za. Pan Nikt mówił o Gadowskim, że śliski.
Andy to się często odpala, kogo on zaprasza, samych antysystemowców systemowych. Dobra, czekajcie, muszę jeszcze kogoś wyrzucić. Eee. Zalewski pokazał, że w szczepionkach jest hydra. A, hydra, no tak. Jak pająk, która się odradza, nawet gdy się ją odrywa, rozrywa. Zalewskiego trzeba zbadać. A jutro jest drop. Jaki sztorm, panie prezydencie? You will see. Zobaczysz, jaki sztorm. No miejmy nadzieję, że jutro będzie my fellow Americans, the storm is upon us. Miejmy nadzieję, no jakby było w końcu, tak, bo już czekamy, kiedy, kiedy, kiedy i te wariactwa coraz większe, większe, większe. Już show przestaje być śmieszny, znaczy on dalej jest zabawny, śmieszny. Cały czas są ekscytujące rzeczy, które się dzieją, ale już zaczyna męczyć, tak? Jak serial ma już, nie wiem, tam siódmy sezon, siódmy sezon serialu, to już się ogląda taki serial tylko po to, żeby do końca obejrzeć, bo tak naprawdę już jest nudno, już nic nowego nie wymyślą, już wymyślają jakieś chore kompletnie absurdy do kwadratu i tak wygląda ten nasz show. Musi się w końcu jeden show skończyć, a drugi show, czyli masowe aresztowania, trybunały i egzekucje, musi